Prawdziwe życie w Bogu. Orędzia z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do dwa tysiące dwudziestego. Są to przeznaczone dla naszego pokolenia orędzia pokoju i miłości. Zostały podyktowane Vassuli Ryden. Mimo swej objętości, która niejednego może nieco zniechęcać, ta książka cieszy się od blisko trzydziestu lat niesłabnącym zainteresowaniem. Dla czytelników w tym ciągłym współczesnym biegu, którym trudno się zatrzymać, książkę także przeczytaliśmy. Jest dostępna w formacie M P trzy na płytach C D. Dzięki temu Słowo Boga, który pragnie nas obudzić z letargu do nowego życia w Bogu i z Bogiem, może dotrzeć do jak największej grupy ludzi. Polska była jednym z pierwszych krajów, w których orędzia zaczęły się ukazywać drukiem, bo już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Wkrótce też zaprosiliśmy Vassulę do Polski w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, aby sama mogła opowiedzieć o swoim doświadczeniu i zachęcić do otwarcia serca na Boga i Jego miłość jak największą rzeszę ludzi. Na naszym kanale YouTube obejrzeć można filmy z tych spotkań. Vassula otrzymywała i nadal otrzymuje dyktanda w języku angielskim, który choć jest Greczynką, zna najlepiej. Sama dokonała przekładu kilku pierwszych tomów na język francuski, a na pewno czuwała nad każdym słowem w tym języku, jakie było drukowane. Prawdziwe życie w Bogu zawiera zapis jej przeżyć mistycznych. Co ciekawe, Vassula należy do kościoła prawosławnego greckiego, ale nie była wcale osobą wierzącą, praktykującą, która mogłaby się spodziewać tak głębokiego kontaktu z Bogiem. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym żyła w Bangladeszu, w środowisku elit pracowników F A O. Była modelką, mistrzynią tenisa, uzdolnioną malarką, prowadziła ożywione życie towarzyskie i nic nie zapowiadało jej powrotu do praktyk religijnych, których zaniechała już w dzieciństwie. Jednak niespodziewanie w czasie robienia notatek przed dokonaniem zakupów jakaś siła zaczęła prowadzić jej rękę. Przemówił do niej anioł stróż i tak się to wszystko zaczęło.
Według specjalistów doświadczenie Vassuli nie ma nic wspólnego ze zjawiskiem znanym w New Age pod nazwą pisma automatycznego. Ona bowiem słyszy głos dyktujący jej przesłania do całego świata, może w każdej chwili przerwać zapisywanie, zadać pytania lub usłyszeć głos Boga, a nawet zapisać otrzymane orędzie o wiele później. Bóg określił to, co jej przekazuje, mianem swojego listu miłosnego do stworzenia. Polskie wielotomowe wydanie Prawdziwego Życia w Bogu wyróżnia się spośród wydań w innych językach szczegółowym indeksem słownym oraz biblijnym, co umożliwia szybką orientację w tekście oraz odnalezienie treści głęboko osadzonych w Piśmie Świętym. W książce są też liczne przypisy redakcyjne, na które zgodę dla redaktora polskiego wydania wyraziła osobiście Vassula. Trzy tomy w twardej oprawie zawierają orędzia do dwudziestego piątego listopada dwa tysiące czternastego roku. Uzupełnia je nowość, tom z orędziami do roku dwa tysiące dwudziestego. Dzięki temu obecnie czterotomowy komplet zawiera wszystkie orędzia bez skrótów i opuszczeń i, co dla wielu osób jest ważne, tomy te charakteryzuje wyraźna duża czcionka ułatwiająca czytanie. Wielotomowe wydanie uzupełniają liczne informacje zamieszczone w książkach, na przykład świadectwa kapłanów, biskupów katolickich, duchownych prawosławnych, opracowania tematyczne, świadectwa czytelników, a także ciekawe informacje na przykład o spotkaniu Vassuli z kardynałem Bergoglio w Buenos Aires w roku dwa tysiące jedenastym, z prymasem Belgii w Ziemi Świętej w roku dwa tysiące czternastym czy z Wicką w Medjugorju w roku dwa tysiące piętnastym. W książkach została także opublikowana dokumentacja wyjaśnienia z Kongregacją Nauki Wiary. Z orędziami Prawdziwe Życie w Bogu można się także zapoznać w praktycznej formie jednego pokaźnego tomu. Jest to księga imponująca, która posłuży lekturze i medytacji przez całe życie. Liczy tysiąc czterysta siedemdziesiąt dwie strony. Książka została wydrukowana w układzie dwóch kolumn, co umożliwia zmniejszenie czcionki. Ostatnie orędzie z tego tomu ma datę trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku i odnosi się do próby, jaka spotkała świat z powodu pandemii COVID dziewiętnaście.
Wstęp do orędzi napisał ksiądz profesor René Laurentin. Następnie sama Vassula opowiedziała o początkach swego charyzmatu. Książkę w wydaniu jednotomowym kończy kilka dodatkowych tekstów. Jest tam wzmianka o nurtującej wielu sprawie objawień w Garabandal, których uznania domaga się za jej pośrednictwem Pan. Znajduje się tam również świadectwo ojca Christiana Curti, francuskiego egzorcysty, omawiające sposób zapisywania orędzi przez Vassulę. Jest też ciekawa i ważna analiza teologiczna problemu jedności Kościoła oraz nauczania o Trójcy Świętej, tak jak widzi ją Kościół katolicki oraz orędzia Prawdziwe Życie w Bogu. Vassula, chociaż należy do Kościoła prawosławnego, głosi naukę zgodną z przekazem Kościoła katolickiego i to nie tylko w tych kwestiach. Uczy się także praktyk istniejących w Kościele katolickim, na przykład odmawiania nieznanego jej wcześniej różańca, odprawiania drogi krzyżowej. Pisze też o czyśćcu, co jest zgodne z nauczaniem katolickim. Najczęściej doświadcza spotkań ze Zbawicielem, który uczy ją i czytelników oddawania kultu Najświętszemu Sercu Jezusa, co również odpowiada duchowi katolicyzmu. Angielskie wydanie orędzi otrzymało już imprimatur i nihil obstat, czyli zgodę na druk ze względu na brak treści niezgodnych z wiarą katolicką i moralnością. Prawdziwe życie w Bogu to istotnie list miłosny Boga do stworzenia. Bóg przed zbliżającym się nieuchronnie Dniem Pańskim i sądem czekającym każdego człowieka na ziemi wzywa wszystkie swoje dzieci do powrotu do Niego, do nawrócenia, do złożenia z ufnością życia w Jego ręce, do rozpoczęcia wynagradzania za swoje grzechy oraz do wytrwałej modlitwy o nawrócenie całego świata.